Mamma mia, gdzie my jedziemy?
Fiku, miku i pokrzyku.
Przecież jesteśmy spokojnie 1000 metrów nad poziomem morza. Mnie sumienie zeżarło. Ale jak tresowane, nie?
Głodne są.
No wszystko trzeba mieć papier. Oczywiście mieliśmy problemy z bramkami. Pomidory, patrz jakie pomidory. Aż wyje ten las. Wszystkiego miłego i tym hasłem zaczynamy ten dzień i odcinek. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w tym miejscu, gdzie nas widzieliście ostatnim razem. Elcia zrobiła kawę, ja robię śniadanie. Taki jest podział ról na dzisiejszy poranek.
Widok mamy zacny. Przepiękny. I co robimy dzisiaj? Jaki plan?
Jedziemy do Florencji.
Do Włoch.
Mamma mia, gdzie my jedziemy? Ale jaki ten, jędrny, nie? Ulala. Voila! Elcia dostanie to, bo tutaj to jajko wygląda jak meteoryt. Pełno koników polnych. A tak wygląda ten parking z tej perspektywy. Dzisiaj jest naprawdę, naprawdę luźno. Bliskość lasu, tam toalety. Myjemy naczynia, serwisujemy się za chwilę tam i opuszczamy to miejsce.
Raz, dwa. Fiku, miku i pokrzyku.
Czekamy do serwisowania się, jesteśmy następni w kolejce, o właśnie pan odjeżdża. Zobaczcie, jak ma tutaj Harley'a z tyłu na takiej przyczepce. No to jest przyczepka w sumie, no. To jest na haku zaczepione, nie?
Fajnie.
Dobry bajer, co? Godzina 10, 5 godzin do Florencji. Nie jemy nic po drodze, bo ogromne śniadanie zrobiłem, niechcący, po plasterku wszystkiego, ale okazało się, że tego wszystkiego jest dużo.
Za dużo, tak. A jak coś, to mamy pizzkę jeszcze ze wczoraj, także na pewno się nie zatrzymujemy. Jak z tankowaniem?
3/4.
No, to chyba nie musimy tankować. W drogę!
Ciasno się sąsiedzi budowali kiedyś, co? Kapliczka. Tak będziemy jechać do Włoch, to nam chwilę zejdzie.
Chyba tak.
Takimi trasami. No i dobrze. No, jedziemy tak pod górę, chyba już z 15 km. Ci to mają kondychę. Skubańcy.
No i dojechaliśmy na szczyt góry. Ja myślę, że jesteśmy spokojnie 1000 metrów nad poziomem morza. Tutaj mamy jakąś osadę, jest tu kemping, no.
Można tu kempingować chyba.
Tylko że w sumie z drugiej strony co tu robić?
Trekkingować, kochanie.
Trekkingować, no tak, w sumie tak. No ale jesteśmy na szczycie góry, to gdzie tu trekkingować?
Do dołu.
Aha, dobra, bo to jest kurort. Tu mamy stok narciarski, tu jest kurort narciarski taki, no. Najwięcej ludzi tu jest chyba zimą, po prostu. Puściliśmy cały peleton, ale ten pan w tamtym kamperze nie odpuszcza, nie puści nikogo. Oczywiście nie ma obowiązku, ale
Po prostu nie myśli o innych użytkownikach drogi.
to jest. Jesteśmy w miejscowości Podbrdo w Słowenii. I tak jak mówiłem, nie ma obowiązku, ale do tej pory to by mnie sumienie zeżarło żywcem.
No nie?
Nie no, kierowca autobusu tutaj to jest po prostu świr. Chłopie, ile oni ci płacą, żebyś tu jeździł? A to dobry przykład, dlaczego tak mówię. Zresztą przykładu widzieliście już wcześniej na filmie pełno. Chwila przerwy. Jesteśmy bardzo niedaleko granicy, nie, jesteśmy przy samej granicy z Włochami. Minęliśmy już góry, większość. Samochód został tam, a my idziemy sobie zobaczyć tą piękną rzekę tutaj. Taki ma inny kolor niż normalnie znamy, jako kolor rzeki. Głęboko, o i rybki widać już, <laughs> ha, ha. Ale to muszą być ryby wielkie. Zobaczcie w ogóle, jak to fajnie wygląda, takie roślinki. Ale wielki kleń tam płynie. Ogromny. Widzicie go?
I tutaj za nim cała mała ławica.
No, ale tamten był wielki. Dobra, posiedzimy sobie to chwilę. 5 minut, dobra? <laughs> Mamy troszkę chleba z Biedry, który już nie jest świeży. Przeatakowałem. No więcej nie rzucamy tutaj, wiesz? Może rozdrabić woreczka, no. Karmimy ryby.
Pisaliście, że kaczek nie można i dostaliśmy opiernicz w komentarzach, ale może ryby chyba będą ok, nie? Bo wyrzucać szkoda, prawda?
Głodne są.
W ogóle patrz, tu nie jest niczyja własność chyba.
Tamten za duży kupiłeś.
A chociaż nie, przypięta jest łódka kłódką. Ale bym tu połowił. To pewnie się domyślacie, nie? Dobra, tym trochę daliśmy. Idziemy do tamtych, co? No ale te się wydają zadowolone. Ale jak tresowane, nie? To chyba nie jeden turysta tu staje i rzuca ten chleb. Ale piękne akwarium. Elcia jeszcze tam karmi swoją ekipę. Pontonem by tu popływał. No ale w tych czasach... Ale wiecie, te prawa, nie prawa, można, nie można. No takie czasy. No wszystko trzeba mieć papier. No a to ekipa Elci. Coraz więcej ich się zbiera.
Ale widzę tam
No tam dopływają. Słyszą to takie, wiesz, stukanie o powierzchnię wody. Dobra, jedziemy dalej. Uwaga! Departament do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, Weterynarii i Ochrony ostrzega. Afrykański pomór świn to choroba. Odpady żywnościowe należy usuwać tylko do zamkniętych pojemników. I mamy to. Jesteśmy we Włoszech.
we Włoszech z jednodniowym opóźnieniem, ale jesteśmy, mamma mia.
Tak, jeszcze 150 metrów.
Woo! Buongiorno italiano!
Mamy to! Temperatura 2 godziny temu była 18 stopni, jak byliśmy w górach.
Tak.
Teraz jest 29. Także no, czuć Włochy, już czuć na własnej skórze. Introdurre biletto. We Włoszech autostrady są płatne. Tu nie ma winiet, dlatego musimy, chyba pobieramy bilecik.
Dobra, jedziemy.
Zobaczyliśmy znak market. Musimy się wyposażyć w parę rzeczy, dlatego sobie stanęliśmy. Kompletnie nieturystyczne miejsce, co nam się podoba. Tylko lokalsi sami. Oczywiście mieliśmy problem z bramkami.
Oczywiście, że mieliśmy problem z bramkami.
Oczywiście. Oczywiście, że było introdurre biletto. I idziemy do środka. Ciekawie, nie?
Sery mamy w sumie, nie potrzebujemy serów żadnych, nie? Ale takiego steka to by można było opędzlować chyba. Nie, dobra. No, ale wybór makaronów to pół sklepu jest makaronów. Dobra, połowę rzeczy nie znaleźliśmy niestety. Nawet soli nie było, nie? Czego my szukaliśmy? Soli i lodu. A później pokażę wam tam fajne takie mozzarelki sobie wziąłem na przekąskę. Podejście drugie do zakupów i spadamy nad nasze jeziorko, czyli naszą wypatrzoną miejscówkę na dzisiejszą noc. No i w porównaniu z tamtym to to jest sklep, cholera. Pomidory, patrz jakie pomidory. Uhu. Bo we Włoszech można zbierać grzyby, ale komercyjnie tylko. Prywatnie trzeba mieć licencję. Widzicie, to są suszone prawdziwki. Jaki pomidorów też wybór, nie? <laughs>
No, wziąłem ten. Pomidoro Rosji. Jest.
Nie, super. Ale piękności. Zobaczcie, focaccie, o, to jest z ziemniakami.
I też napompowane takie ciastka.
Mhm, ale takich nie widziałem jeszcze, no.
No ja też nie jadłam.
Tutaj patrz.
5 zbóż.
Kinderki, no. Wziąłem sobie włoski salceson. <laughs> Sól, majonez, ciabatta, pomidorki i lód. Mamy wszystko, żeby jechać na miejscówkę. Miałem takiego żółtego. Ha, to były czasy. I tuż po zrobieniu zakupu w lokalnym sklepie udaliśmy się w miejsce, które znaleźliśmy przypadkiem, a jest to pięknie położone jezioro Lago di Bilancino, znajdujące się około kilkunastu kilometrów na północ od Florencji.
Zakaz jest pływania, już widzę stąd, a ludzie i tak pływają.
Zobaczcie, jaka uczta. Ser ze Słowenii, masło z Węgier, jogurt z Włoch, to Włochy, to Słowenia.
Masło też ze Słowenii.
Tak?
Tak, nie kupowaliśmy nic na Węgrzech.
A, sorry.
Teraz sobie kupiliśmy tylko, co to salceson, tak?
Salceson włoski.
Mhm. Tu mamy jeszcze salami też włoskie, ale kupione na Słowenii. I to w Sparze też słoweńskie.
Ja to chciałem spróbować. To są mozzarelki.
A to nie burrata? Nie.
Mamma mia.
Za dużo na biało. Dobra, ja może... A może wziąć ten serek do miseczki i rozrobić go z jogurtem?
Jutro.
Co? Jutro?
Jutro.
Okej.
Si sa, noi del sud siamo sognatori inermi, si sa, noi del sud tiriamo il mondo a remi fermi, testimoni del principio elementare, che il riposo alla controra è sacro pure alle campane. Si sa, noi del sud facciamo a pugni con la storia, si sa, noi del sud abbiamo corpo.
Fajne te mozzarelki są. Bardzo smaczne.
Festa ricerchiamo tra la folla quel sorriso che brillava ad ogni giro della giostra.
Czas na przekąskę popołudniową, a ja wam pokażę, co tutaj się dzieje dookoła. Parking wygląda tak. Kamperki po tej stronie. Tutaj. I tutaj. Idziemy tam. Tak to wygląda od tyłu. My trochę jesteśmy padnięci po tej trasie w sumie, ale całkiem przyjemne miejsce. Żono, mąż idzie popatrzeć na rybki. See you later. Ktoś mi stoliczek przygotował. To jest moje kino. Aż ciarki przechodzą. Idziemy do lasu teraz, wieczorem. Aż wyje ten las.
To przerażające jest.
Trochę jak w Blair Witch Project. To jest mieszanka świerszczy i żab. Miałem powiedzieć, ale nie, to same świerszcze są. Nadal próbuję wyrównać opaleniznę. Tylko teraz japonki. Za chwileczkę wam spróbuję pokazać, ale jest tutaj bardzo dużo przy brzegu pływa basa czarnego, czyli takiego odpowiednika okonia, którego u nas w naszych wodach chyba nie ma. O, tam na przykład poluje. Dobra, przejdźmy się tam, zobaczymy go. Wow, jak coś wielkiego się tam walnęło i to było potężne. Co to w ogóle za ryby są tutaj? Gdybyśmy mieli trochę więcej czasu, to pewnie bym się pofatygował do jakiegoś wędkarskiego niedaleko, chociaż ja mam tylko spinning ze sobą. Dobra, 4 spinningi ze sobą mam. Morski 1 i 3 na słodką wodę. Ale tu są jakieś wielkie ryby, widzę. Tam jakieś, patrzcie się, coś tam dzieje. Zobaczmy, czy to jest faktycznie, czy to nie jest kleń przypadkiem, bo to chyba kleń jest. No, to jest akurat kleń. Ale taki dotyrany, powiem wam, ten kleń, bo widać, że łuski ma poharatane. Tam znowu coś następnego. Pełno ryb tu jest. O, tu jest tam właśnie basy takie małe. Dlatego mnie to zmyliło wczoraj wieczorem, jak tutaj przyjechaliśmy, bo nie wiem, czy wy widzicie, to mam nadzieję, że widzicie. I dlatego wczoraj mnie to zmyliło, bo to wygląda jak morska ryba. Obserwują mnie. Zaciekawione. Dobra, zobaczymy to jezioro z innej perspektywy.
I podziwiając piękne widoki z drona, zaciekawiło mnie jedno zjawisko, które było centralnie przede mną. Była to właśnie ławica basów czarnych, naprawdę ogromnych osobników, które były bardzo ruchliwe i wygrzewały się na słońcu. I moją uwagę zwrócił taki ciemny cień, który znajdował się troszeczkę bliżej brzegu, bliżej mnie, ale uznałem, że jest to jakaś na pewno kłoda zatopiona pod powierzchnią wody. Dopiero montując ten film zauważyłem, że to jest ogromna ryba i na pewno to nie jest ryba roślinożerna, tylko jakiś ogromny drapieżnik. Patrząc na te czarne basy, które mają mniej więcej około pół metra, największy z nich mi się wydaje, że ponad 60 cm ma, i porównując je do tego kolosa, który się tam znajdował, to miał on spokojnie grubo ponad metr. Wydaje mi się, że nawet mógł sięgać no prawie 1,5 metra. Ale to są tylko oczywiście spekulacje co do miary tego olbrzyma. I moje typy są dwa, że był to albo ogromny szczupak, albo mógł to być sum, dosyć specyficzny sum, nie taki zwykły europejski, jaki widzimy przeważnie w zbiornikach naszych, czy na przykład w Ebro, tylko bardziej taki sum azjatycki. A skąd wiem, że taki sum tam pływa? Dlatego, że sprawdziłem sobie to jezioro i filmiki wędkarskie i znalazłem kilka filmików osób, które wędkując tam wyciągają właśnie takiego suma. I szczerze mówiąc nie mogę zbyt wiele informacji znaleźć na temat dokładnego gatunku tego suma. Czy to był szczupak, czy to był sum, możecie sobie tylko wyobrazić moją minę przy montażu tego filmu. Naprawdę byłem bardzo zaskoczony. Tam coś lata, to jest pełno ryb. I co ciekawe, one są... Nie, no ja w sumie stąd widzę. Jednego, dwa. Że one się w ogóle nie boją, jak to okoniowate, to na przykład takie malutkie. Mają taką plamkę z boku. Jak to okoniowate, one się nie boją, tylko właśnie są ciekawskie i bardzo terytorialne. O, tutaj można zobaczyć bardzo ciekawą sytuację. Samiec, nie wiem czy to widzicie, samiec z samiczką bronią swojego terytorium. Którykolwiek podpłynie, to on odgania je. Ale czad, nie widziałem czegoś takiego na własne oczy nigdy. Widzicie, jak mają takie żwirek odsypany, takie odmulony żwirek taki. Mam nadzieję, że to widać. A sam jest tutaj z samiczką. I ona tak fajnie się łasi koło niego. Ależ historia, co? O, znowu goni następnego intruza. O, i wraca do niej. Natura jest niesamowita.
Wykąpani, ogarnięci. Szybkie śniadanie wjeżdża i uciekamy z tego miejsca.
Żegnamy się powoli w tym odcinku. My uderzamy w głąb Toskanii i jedziemy w bardzo toskańskie miejsca krajobrazowe.
I klimaty.
Także pokażemy Wam to w następnym odcinku, a ja właśnie ustawiam nawigację. Mamy godzinę drogi.
Jedziemy się serwisować i widzimy się za tydzień.
Do zobaczenia.
Na razie, cześć.
Hej!